Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której, drodzy Państwo, zostanie podpisana umowa pomiędzy powiatem tomaszowskim a firmą, grupą KAMI z gminy Włoszczowa, miejscowość Kurzelów. To jest, proszę Państwa, umowa dotycząca budowy drogi powiatowej na odcinku od węzła Wólka Jagielczyńska do miejscowości Krzemienica. Drodzy Państwo, to co jest ważne, istotne, to są w większości, w osiemdziesięciu pięciu procentach środki pozyskane przez powiat tomaszowski w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Tutaj z Urzędu Marszałkowskiego bardzo serdecznie oczywiście dziękujemy tym wszystkim, którzy ocenili pozytywnie ten projekt i to, co jest istotne, ważne, dzięki temu możemy realizować to zadanie. Kwota, jaka została, drodzy Państwo, ustalona w przetargu, to siedem milionów siedemset siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Dofinansowanie, tak jak powiedziałem wcześniej, na poziomie osiemdziesięciu pięciu procent, czyli sześć milionów sześćset pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. Z tego wkład własny i tutaj, drodzy Państwo, to jest wkład powiatu tomaszowskiego, jak i również gminy Czerniewice, za co bardzo serdecznie dziękujemy panu wójtowi i Radzie Gminy, że partycypują w kosztach budowy tej drogi. To jest poziom czterystu sześćdziesięciu sześciu tysięcy złotych. Powiat tomaszowski ze swoich środków asygnuje prawie siedemset tysięcy. Drodzy Państwo, to jest długo wyczekiwana inwestycja w tej części powiatu dotycząca gminy Czerniewice. Oczywiście bardzo się cieszymy, że będziemy mogli za chwilę rozpoczynać te wspólne działania. Ja chciałbym jeszcze w tym miejscu serdecznie podziękować wszystkim pracownikom Wydziału Inwestycji, Wydziału Zamówień Publicznych, jak i również pozyskiwania środków pomocowych, czyli wspólna praca urzędników Starostwa Powiatowego doprowadza do tego sukcesu, o którym wspomniałem, czyli pozyskania tych środków zewnętrznych. Wraz ze mną na tej dzisiejszej konferencji prasowej obecni są wicestarosta powiatu tomaszowskiego Włodzimierz Justyna, obecna jest członek zarządu powiatu tomaszowskiego pani Elżbieta Łojszczyk, jest obecna dyrektor zarządu dróg powiatowych pani Elżbieta Rudzka i są oczywiście przedstawiciele firmy KAMI w osobach, czyli pani prezes pani Katarzyna Kmita, witamy bardzo serdecznie, jak i również kierownik budowy pan Artur Rysiński. Na początku, drodzy Państwo, głos oddam panu wicestaroście. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj, podpisując tę umowę, rozpoczynamy bardzo ważną inwestycję drogową na terenie powiatu tomaszowskiego. Jest to droga, która włącza się w sieć dróg krajowych, ponieważ ona łączyć będzie trasę S osiem z drogą krajową łączącą Rawę Mazowiecką z Opocznem. A więc jest to taka bardzo ważna nitka łącząca te dwie istotne, te dwa istotne szlaki transportowe. Dlatego ona jest tak ważna i dlatego bardzo się cieszymy, że ta inwestycja doczekała się realizacji, ponieważ ona wpłynie na szybkość transportu, bezpieczeństwo na drogach, jak również połączy właśnie te dwie nitki, te dwie drogi tak ważne tutaj na terenie powiatu tomaszowskiego. Myślę, że wszyscy, którzy oczekiwali na tą inwestycję, będą w końcu zadowoleni, że ta droga powstanie i będzie ona przyczyniała się do polepszenia warunków przejazdu tutaj przez ten teren powiatu tomaszowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wicestaroście Włodzimierzowi Justynie. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, panią Elżbietę Łojszczyk.
Dzień dobry Państwu. Podpisanie dzisiejszej umowy jest bardzo ważnym elementem w życiu mieszkańców gminy Czerniewice, szczególnie tej części Wólka Jagielczyńska, Krzemienica, Chociw. Tak jak już wspomniał pan wicestarosta, kończymy właściwie inwestycję, ostatni element na drodze powiatowej łączącej Wólkę Jagielczyńską z Chociwiem, czyli przy drodze ciąg dróg krajowych, czyli S osiem i drogi wojewódzkie siedemset dwadzieścia sześć. Pewnie pani dyrektor za chwileczkę tutaj wyjaśni wszystko dokładnie. Wcześniej zostały dokonane remonty, przebudowy właśnie od strony Chociwia w kierunku Krzemienicy, teraz od Krzemienicy do Wólki Jagielczyńskiej, bardzo zdewastowana droga. Poprzez jej przebudowę myślę, że mieszkańcy będą mieli bardzo bezpieczny przejazd, będą mogli bezpiecznie korzystać właśnie z tego odcinka bardzo, bardzo ważnego dla mieszkańców tamtej części gminy Czerniewice. Bardzo się cieszymy z tego faktu, że firma podjęła się realizacji tej inwestycji i czekamy na efekty końcowe, które nastąpią w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo członkowi zarządu, pani Elżbiecie Łojszczyk. A teraz zapraszam do zabrania głosu dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych, panią Elżbietę Rudzką.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak wspomniała Pani Elżbieta Łojszczyk, ten ostatni już odcinek przebudowy drogi powiatowej czterdzieści trzy zero dwa jest przed nami. Jest to kontynuacja wcześniej rozpoczętych inwestycji. Szanowni Państwo, blisko trzykilometrowy odcinek zostanie całkowicie rozebrany, zostanie wykonana nowa podbudowa, nowa nawierzchnia jezdni, wykonane zostaną pobocza, zjazdy indywidualne, zjazdy publiczne. W ramach tej inwestycji przebudowane zostaną również skrzyżowania z drogami gminnymi. Inwestycja będzie się wiązała oczywiście też z koniecznością usunięcia drzew, ponieważ jezdnia zostanie poszerzona. Natomiast w ramach tego kontraktu wykonawca będzie wykonywał nasadzenia kompensacyjne. Na zakończenie, już na finiszu, powstanie nowe oznakowanie poziome i pionowe. Szanowni Państwo, zakres prac bardzo duży, natomiast miałam przyjemność współpracować z firmą KAMI. Jest to firma bardzo rzetelna, profesjonalna i mam nadzieję, że również na tej inwestycji pokaże się od jak najlepszej strony, że ten termin realizacji, który jest niezwykle krótki i ambitny, czyli czerwiec dwa tysiące dwudziesty szósty, będzie mógł zostać dotrzymany. Serdecznie dziękuję oczywiście za pracę Starostwa Powiatowego włożoną w przygotowanie tego wniosku bardzo profesjonalnie, że uzyskaliśmy to dofinansowanie. Dofinansowanie na poziomie osiemdziesięciu pięciu procent, Szanowni Państwo, nie zdarza się e, często. Natomiast inwestycja jest wielomilionowa i przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa uczestników ruchu drogowego dla całego powiatu tomaszowskiego. Cóż, pozostaje mi y, życzyć powodzenia firmie, a nam, czyli Zarządowi Dróg Powiatowych i Starostwu Powiatowemu, dalszego korzystnego pozyskiwania środków zewnętrznych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Dyrektor Elżbiecie Rudzkiej. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu prezesa zarządu firmy KAMI, panią Katarzynę Kmita. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Bardzo cieszymy się na kolejną realizację w powiecie tomaszowskim. Ze swojej strony mamy nadzieję wykonać pracę rzetelnie i terminowo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Prezes. I na koniec zapraszam kierownika budowy, pana Artura Rysińskiego.
Dzień dobry. Ze swojej strony w imieniu grupy KAMI y, chcielibyśmy, żeby ta opinia o naszej firmie, która tutaj pani dyrektor przed chwilą y, powiedziała, została podtrzymana po zakończeniu tej inwestycji. I dołożymy wszelkich starań, żeby została wykonana w terminie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz, drodzy Państwo, zapraszam panią prezes Katarzynę Kmitę i panią Elżbietę Łojszczyk do podpisania stosownych dokumentów. Bardzo proszę.
Przekażę. Dobrze. Proszę bardzo. Jeszcze tutaj. Przepraszam, tu gdzieś. Czy ja może tutaj coś nie zrobię? Nie, nie. No dobrze, to przekażemy sobie tutaj oficjalnie. Jasność. Tutaj pani dyrektor i prezes. Serdecznie gratuluję. Proszę bardzo, widzimy się. Idziemy i gratuluję. Zapraszam do wspólnego zdjęcia. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie w tym miejscu chciałbym podziękować naszym tomaszowskim mediom, że jesteście Państwo z nami zawsze wtedy, kiedy przekazujemy dobre i bardzo dobre informacje dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. To na pewno cieszy nas wszystkich, że ta mapa drogowa, jeśli chodzi o Zmianę tych wszystkich parametrów, szczególnie związanych z bezpieczeństwem poruszania się na naszych drogach, jest też zupełnie inna niż wtedy, kiedy tutaj podejmowaliśmy pewne inwestycje, pewne zadania, które są widoczne. Mosty, drogi i nie tylko w mieście Tomaszów Mazowiecki, czyli stolicy naszego powiatu, ale tak, także jak w tym przypadku pokazujemy, że również na terenie gmin naszego powiatu. To oczywiście są, jak mówię, radosne informacje. Ja Państwa zapraszam jutro na godzinę dziesiątą. Ciąg dalszy, jeśli chodzi o dobre informacje drogowe i mam nadzieję, że mieszkańcy też z taką radością będą widzieć to wszystko, o co często wnioskowali, czy sami, czy poprzez radnych, i będą również starali się nas dopingować i ten szczególny czas trudny tego remontu no przeżyć na spokojnie, mając już określoną wiedzę co do tego, kiedy ten remont będzie zakończony i że będą mogli się poruszać po bezpiecznych drogach.